Witam wszystkich bardzo serdecznie, Doberman Team w maseczce wygranej u Adiego.
Hejo!
Zaczynamy malutkie poszukiwania. Zobaczymy, co tam nam dzisiaj wpadnie. Pozdrowionka. Wyobraźcie sobie, że przeszedłem całe pole, calutkie, wzdłuż. Tak jak widać te drzewka od tamtąd. Jestem już tu przy końcówce. Tu jest ładny, ładny staweczek. I dopiero teraz dostałem ładny sygnał. Zobaczcie. Zobaczymy, co to będzie. O, trafiłem od razu. Ha, no, co mogło być? Co to mogło być? Blacha. Jakaś tam blacha. Nic nawet nie ma na tym. No i dostałem sygnał od Seby, że coś fajnego trafił. Co prawda łuseczkę, ale chyba
Dzisiaj pierwszy.
mi się wydaje, że to jest współczesna łuseczka. Bo tu chyba mi się wydaje, że myśliwi często urzędują, więc i kolejny dołeczek, bardzo płytko, jakiś kapsel.
Łuseczka.
Dosyć fajnie to wygląda, zobaczcie. Druga strona. Seba trafił, zadowolony. Lecimy dalej. I mamy kolejny sygnał ładny. Zaraz wam pokażę. O, coś zaczęło. No niby na trochę na złom, trochę na te, ale zobaczymy, co to będzie. Co to będzie? No, coś tu, ale złomek. No jest.
Drut? Albo resztki gwoździa. Coś w tym stylu. Dobra. W tym długim chodzeniu chyba się w końcu doczekałem, bo Seba już wcześniej trafił boratynkę, ale był zbyt daleko, nie chciało mi się lecieć.
Lecimy dalej.
Żeby to zobaczyć. Zobaczmy, co to jest. Nie. Łe, kurde. To nie jest moniak. <laughs> A już się cieszyłem. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Jakiś kapselek czy coś takiego. Wygląda jak monetka. No trudno. Słuchajcie, chyba się w końcu doczekałem. Zobaczcie, jak tu ładnie wykukuje. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale na pewno moniak. Ha! Jest, no pewnie. No, ja mam szczęście. 2 złote. PRL 1958. No proszę. <laughs> Kurde, w końcu. A już zaczęliśmy się zwijać, bo zaczyna padać. No i mówię, dobra, to lecimy na chatę. Seba jeszcze tam idzie w moją stronę, działa, szuka. Dzisiaj ma lepsze trochę szczęście ode mnie. No ale trudno. Raz jest tak, raz jest tak. Ale bez monetki nie wracamy, jak to się mówi. Bez monety nie wracamy. <laughs> No i takie nasze podsumowanko dwugodzinnego spacerku. Jak tu widzicie, łuseczki, boratyneczka, o, monetka dwuzłotowa, zębatka, no
Zębatka chyba od jakiegoś zegara, ale.
ciężko stwierdzić. No i to, co wam pokazywałem, ten kapsel z jakimiś tam napisami chyba niemieckimi. Po wyczyszczeniu wstawię zdjęcia i zobaczycie sobie. Pozdrawiamy, Doberman Team.